Witam wszystkich w czternastym odcinku Let's Play Oblivion. Przypominam, że ostatnio zyskaliśmy swojego pierwszego questa pobocznego i mamy odnaleźć pewnego malarza, który ostatnio był widziany w swojej pracowni i pewnie tutaj podejrzewam, że będzie jakieś przejście do piwnicy albo coś.
Please hurry, I fear Wraith is in danger.
Śpieszę się przecież. O! Oj, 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 oj. U, co to? To jest w tym obrazie? Dobra. No już obrazek mi się nie podoba. A, jest nasz malarz.
Oh, you startled me. Where did you come from? While I'm overjoyed, you're stuck here like...
Aha.
Sorry to break it to you like that, but if it wasn't for that annoying thief, we wouldn't be in this... I was in my studio when a Bosmer wearing dark clothing accosted me.
Złodziej?
Before I could call... When I came to, I found that the door to my studio was still locked, and that the, there was something on the canvas of my painting that I hadn't put there.
Ta?
It looked somewhat like a troll. The Bosmer must have leapt into the painting, then painted guardians inside to protect himself using the brush of true...
O, trolle. Coś mi się wydaje, że będzie ciężkim przeciwnik.
I knew the secret of my... Very well. The brush, it's the...
Dobra. Jego zbędne pitolenie na pewno nam nie pomoże.
The... All of... I guess it... The... I...
On mi coś tutaj dał.
Any luck yet?
Co ty mi tutaj?
Be
Oj, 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 oj. Coś mi tutaj dał. Sześć buteleczek czegoś. A, to się nam przyda na trolle. I zobaczmy, czy broń. O, szkoda, że jest dwuręczna.
cautious, friend.
Kuźwa. Na trójce jest flara. Już kawałeczek nie graliśmy w Obliviona, musicie mi wybaczyć. Sejwniemy sobie, że troszkę mi się zapomniało. Kurde, nie chciałbym się spotkać z tym trolem.
Any luck?
Podejrzewam, że mnie rozwali. Wskocz, no wskocz, wskocz.
Pamiętaj, że pod szóstką mam te buteleczki swoje. Jest, shit, shit. Czy chcesz zatruć? Oczywiście, że chcę. O! Dobra rzecz. Piękna. Dobra, padaj. <clears throat> Sorry. Okej, save'nijmy sobie. No, podejrzewam, że gdyby nie te buteleczki, to by ze mną krucho tutaj było. To jest jakaś trucizna na miecz, tak? Dobrze przeczytałem? Tak. Mamy znaleźć ciało tego złodzieja. A, widzę. No, shit, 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 shit. Tak, bo chyba już mi się skończyło. Nie wiem, na ile to jest. Tak, chyba skończyło mi się, bo teraz mi szybciej obrażenia lecą na niego. Fuck. Shit! O shit. Skurczybyk mnie zatłukł. Ależ to było głupie. No ale dobrze, widzieliśmy już ciało. Gdzie są, gdzie są moje miksturki leczenia? Tu tak. No i gdzie są moje miksturki leczenia do... O Boże. Mikstura leczenia. A, nie mam oczywiście. O. Okej. Fuck, co ja robię? Dobra, przywitaj się z moim kumplem zatrutym. Dobra. Tobie już podziękujemy. Sobie zasejwujemy, bo obawiam się, że może tu wyskoczyć coś większego. Aha. Aha. Okej. Udało mi się odzyskać magiczny pędzel. Muszę zwrócić go Rucz, no wiemy komu, żebyśmy mogli wspólnie opuścić jego obraz. Spoko.
No. Okej, podleczmy się. Dobrze, że mi te buteleczki dał, bo już bez tych buteleczek czarno to sobie wyobrażam. Fajna, fajny wynalazek ta miksturka taka na te trolle. Stoi, jeszcze go nic nie zabiło, to dobrze.
Let me go paint us a way out of here. Good work. Now I can paint the portal home.
Aha.
After it's complete, you must go first, or else you'd be... I'll have to remember to remove the trolls from my painting before I complete this.
Dobra.
Follow me.
Dobra, chodźmy za tobą. Ciekawe, czy on będzie malował? Ta, namaluje. Cwaniaczek.
No time to talk. Let's go.
Aby namalować przejście do swojej pracowni, muszę przejść przez wrota, żeby wrócić do... Spoko. Wróciliśmy do domu. Malowidło zostało zamknięte. Rich jest bezpieczny. Muszę z nim porozmawiać w wolnej chwili. Save'nijmy sobie i zaraz odbierzemy swoją nagrodę.
Tavella.
Wraith, oh my love, you're home safe. I was so afraid. Oh, I don't know how to thank. My love is home again.
No. Tylko jakąś nagrodę może bym chciał dostać, co?
A thousand thanks to you.
Ej.
I don't know how to thank you. You have a good heart to help me get back home. Here, please take this apron as a token of our friendship. It's not much. All I ask...
Okej. Dostaliśmy...
Safe journey, Sergio.
Dostaliśmy jakiś fartuch od niego. Fartuch pomysłowości, lekki pancerz. Premia zwinności, premia inteligencji. Ale jest sporo wart. Siedem, co? No, przykro mi. Kurde, to jest tylko dwa. Ale sobie zostawimy to. Bo to już nam się prawie psuje, a więc spoko. Chyba że zdobędziemy coś lepszego. E, która jest godzinka? To znaczy tutaj w grze. A, jeszcze rano jest. Sobie save'nijmy i róbmy zadanie główne. <clears throat> Myślę, że nasz pierwszy questik poboczny był bardzo ciekawy. <clears throat> Sorry, coś mnie kaszel męczy.
Wieczór, wieczór, nie rano. Ech, ukryty w czterech tomach. Mapa. A ja tam muszę się udać z buta, tak? No w sumie to by mi się przydało łoże jakieś.
Hello again, Luxel.
Macie tam łóżeczko? Uratowałem wam życie. Dajcie łóżko. Jest. Dlaczego nie mogę, co? Oh my god. Kurde, teraz będziemy szukać znowu jakiegoś łóżeczka. Fuck.
How are you?
Normalnie, jak się mam mać? Trzymać znaczy się.
Yes? Did you know? Blast.
Dobra, nie wiem, o co im chodzi z tym szarym lisem.
Good day.
Przynajmniej nie pamiętam. Spróbujmy się udać tutaj. Zobaczymy, co tam jest. Zamek pewnie. Dobra, mało mnie obchodzi mój koń.
What can I do? He's the... They say that when you murder someone, the Dark Brotherhood comes to you in your sleep. It's how they recruit.
Ta.
Goodbye.
Świetnie, że mi to powiedziałeś. To jest wejście do tego zamku? Czy wyjście? Drzwi do urząd hrabstwa zamku. I tak jest noc, na razie w nocy nie zamierzam tam iść, bo pewnie bym daleko nie zaszedł. Jeśli wiecie, o co mi chodzi. Ale już pogadać
Yes? What do you want?
z nim też nie ma sensu, bo nic nie ma ciekawego.
Goodbye.
O Jezu. Może tu będzie jakieś łóżko. A sobie zasejwuję.
I think you should leave.
Dlaczego?
What can I do?
Przecież nic nie robię.
Take care.
What is it? Good evening.
O, to jest ten hrabia.
I am Andel Indarys.
Some words should be shared only by... Just look around. The... I...
Dobra.
Goodbye.
I thought about joining the Mages Guild, but that Falkor fellow was very intimidating.
W sumie to tu nie ma nic ciekawego. O.
I ended up changing my mind.
No przydało mi się by łóżko jakieś, żeby się zdrzemnąć.
Good to know. What's the news from the other parts of Tamriel?
No i kicha, jednak nie zdrzemnie.
Nothing I'd like to talk about.
Tak się nie zdrzemniemy.
See you.
Nie no, wychodzimy stąd, bo nie ma sensu tutaj chodzić. I chyba będziemy... No kurde.
Yes?
A jest dziesiąta dopiero w nocy. Aj, troszkę kijowo. Ale chodźmy tutaj, tutaj sobie wyjdziemy. I się udamy w lewo. Drzwi do miasta. Do, dobrze. Do, do rzeczy nie badamy. Aha, czyli tędy się wychodzi, spoko. O, widzę, że mają nawet własną rzekę. Nie wiem, czy ją widzieliśmy? Chyba nie. Dobrze, tu mamy jakieś domki rodzinne. No, obawiam się. Tak. Nie. Nie jestem mistrzem w otwieraniu yy, zamków. To jest jakiś kościół. No w kaplicy może jakieś śpiwory będą. Patrzcie, to jest taka sama kaplica, jaką mieliśmy w tamtym mieście. No, raduje się strasznie. Czy jakby jakieś wyrko. Fuck. O. I to lipa. W sumie to tu nie ma nic ciekawego. O! Nie, jednak chyba będziemy musieli się udać. Cóż, w nocy. Wiem, że to będzie ryzykowne. Ale tutaj widzę, że cmentarz. Fuck. Cmentarz nawet swój mają. <clears throat>
Hello!
Tak, witaj, witaj. Dobra, zasejwujemy sobie tutaj. I chodźmy, bo widzę, że to nie ma sensu. No zresztą chyba nie jest tak strasznie.
Dobra, chodźmy. A jednak koń by mi się przydał, powiem wam. Co to za konsola? Yy, opcje sterowanie. Można przywołać konia? Blok całe przygotowanie, skradanie się, bieg. Chwyć. Wróć, wróć. Daleko mamy tam w ogóle? No to co, idziemy z buta? Zaraz. Czy mamy się udać przez tą wielką górę? O shit. U. Świat się tworzy. Znaczy renderuje. Aj. Oj, nie lubię wilków, nie. Dobra, ale może przynajmniej spotka nas jakaś przygoda. Pewnie znając życie, to nas tutaj zabiją. O Jezu, czeka nas długa droga. Kurde, szkoda, że nie mogę biegać szybciej. A w zasadzie mogę biegać szybciej. Eee, ciężki pancerz. No nie wiem, czy biegam szybciej. Oj, nie wiem, czy to było dobre posunięcie. Fuck, już mnie góry denerwują. No, znalazłem jakieś nowe miejsce. Jakąś jaskinię. O, to jest tutaj ta jaskinia. U, nie wiem, czy tam potrzebnie wchodziliśmy. Może lepiej trzeba było tu nie wchodzić. Zabijesz mnie? Dobra, nie jesteś taki ciężki. Żółci pa. Jakim cudem on mnie wyprzedził?
Dobra. Ciekawe, czy nam się opłaca w ogóle schodzić do tej jaskini. A może nam się opłaca? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, impie. O, mamy jakąś skrzynię. jedenaście sztuk złota, ojej, jej, jej. Bardzo lichutko. Save'niemy sobie. A, to nie koniec. To nie wiem, czy mam się cieszyć, czy bać. Fuck, może chodźmy w lewo. O, shit. O! Wytrychy. Fuck, nie ma wytrych. Strzały mi są niepotrzebne. Jest tutaj coś ciekawego oprócz wody. Zapiszemy sobie znowu. Shit. Coś mnie uderzyło. A już się widzę. Łuski. W ogóle weźmy sobie może miksturkę. I chodźmy tutaj. Eee, Leslie Klejnot duszy. A shit, się wdupcyłem w jakąś zagadkową. Eee, zagadkowy tunel. Kilka jest przejść, ale myślę, że to taki dobry moment, żeby skończyć ten odcinek. W następnym odcinku na pewno czeka nas zagadkowa jaskinia, więc myślę, że wam się spodoba. Więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. A jeszcze dziękujemy Oblivionowi, że dzisiaj dobrze współpracował. To cześć.